Ojcostwo się zaczyna od siebie samego. Dzieci uczą się przez patrzenie, przez przykład i to jest pierwsza rzecz najważniejsza. Trzeba mieć dla nich czas. Nie da się powiedzieć, będę dobrym ojcem z tym, że mnie nie będzie. Nie. Jest coś takiego, że ojciec jest tym, który jakoś zachęca do odwagi, a matka jest tym, która zapewnia bezpieczeństwo. Ja to tak u siebie w rodzinie dostrzegam. To ojcostwo jest właśnie potrzebne też do tego, żeby zwłaszcza synów popchnąć do, do pewnej odwagi, do, do przełamywania siebie. I, i opowiem takie zdarzenie, które niedawno, niedawno się zdarzyło. No ja mam w domu salę treningową, dlatego że mój zawód to jest taki, że niestety trzeba ciągle y, trenować. Moi synowie, chcąc nie chcąc, widząc, że tata ćwiczy, no też ćwiczą. No, to właśnie jest to, o czym mówiłem, że trzeba najpierw samemu to robić i wtedy dzieci to robią. Więc ćwiczą. No i mój syn starszy, lat siedemnaście, ćwiczy bardzo dużo. No teraz już jest lepszy ode mnie zdecydowanie. No i ostatnio było takie zdarzenie, że syn zmienia koszulkę, bo się oblał przy obiedzie. Zdejmuje t-shirta, ja patrzę, on ma jakieś dwa ślady na brzuchu dziwne. Ja mówię, co to jest? A on mówi, a ci nie mówiłem, wiesz, to jest paralizator. Ja, ja mówię, synu, jak to, jak to paralizator? Mówi, no wiesz co, napadli mnie tydzień temu. Ja mówię, jak tydzień temu? No mówi, że wracałem do domu, szło takich trzech. Jeden z nich od razu mi paralizatorem w brzuch. Ja mówię, no i co? Mówi, no rąbnąłem w ten paralizator. Mówi, roztrzaskał się na asfalcie. Ja mówię, no i co? No i sprałem wszystkich trzech. I przyszedł, proszę was, do domu i nawet nam o tym nie powiedział. Yy, także dowiedziałem się po tygodniu. I tak sobie patrzyłem na to i sobie pomyślałem, jako ojcowskie serce mi urosło, bo pomyślałem sobie, rośnie mężczyzna. Rośnie mężczyzna, yy, się takimi drobiazgami nie, nie, nie rozwodzi długo. Dobrze jest pokazywać synom, że, że oni będą też mężczyznami, będą ojcami, będą tym filarem, tym, który, tak jak to tu ładnie było powiedziane, że mężczyzna jest tym, który tam trzyma ten ster główny. Mąż musi być tym oparciem dla rodziny tym, w tych trudnych momentach i to jest, to jest, myślę, bardzo ważne. To jest bardzo ważne. I jeszcze kwestia tego towarzyszenia dziecku, wchodzenie w zainteresowanie, w zainteresowania dzieci. Powiem tak, jak, jak mój syn interesował się akrobatyką, ćwiczyłem razem z nim jak długo mogłem, prawda? E, już prawie robiłem tak zwaną flagę, co nie było w moim wieku łatwe. E, Aż pewnego dnia coś mi tam strzeliło i niestety syn poszedł dalej, a ja do lekarza. Ale, ale uczestniczyłem, byłem z synem, oglądaliśmy razem filmiki z ludzi ćwiczących i tak dalej. Więc ja po prostu uczestniczyłem w jego życiu. Dlaczego? No bo mam o czym rozmawiać z synem. Ja wiem, o czym on się zajmuje, ja wiem, te, rozumiem te triki, oglądam razem z nim. Pojechałem z nim na zawody do Czech, tak? Wcale, wcale mi to było nie na rękę w sensie czasowym, bo to cały dzień z głowy, ale pojechałem z nim tam na te zawody, byłem z nim przez cały czas, rozmawialiśmy, przeżyliśmy to razem. Myślę, że właśnie przez to ciągłe bycie w jego świecie, przez ciągłe zainteresowanie tym, czym on się interesuje, jest, jest bardzo fajna relacja, bardzo fajne porozumienie. Ja nie, ja nie odczuwam jakichś, że ja nie wiem, co się u mojego syna dzieje. Ja znam jego kolegów, ja wiem, który jest który, z niejednym jestem na ty. I naprawdę ten czas, wejście w ten świat dziecka, bycie z nim w tych jego zainteresowaniach, w tym jego świecie, to jest coś, co uśmierza mnóstwo innych problemów, yy, których się doświadcza, kiedy się po prostu nie ma czasu dla dzieci. Ten czas potem trzeba i tak znaleźć tylko na ratowanie sytuacji.